Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie serdecznie w odcinku poświęconym rozstrzygnięciu konkursu. Konkurs, jak dla mnie, najpierw dwa słowa, 3, 4, jak dla mnie mega prosty i pokazujący, że kasa jest ważna, ale nie najważniejsza, bo ten konkurs, jeżeli ktoś pomyślał, tak jak mówiłem w filmach, on nie był konkretnie na to, kompletnie nie był na to, żeby wydawać pieniądze. Tam wystarczyło pomyśleć. Najwięcej punktów dostawało się za leczenie. Wystarczyło sobie wybrać dobrego przeciwnika, czy to Feniksa, czy Goliata, czy na jakiegoś innego bossa i tłuc na nim długo. Ja wiem, że u mnie rekord za 9 energii to chyba prawie 1500 punktów, ale walka trwała 35 minut. Więc można było też walczyć tak, żeby naprawdę bardzo małą ilością punktów non-stop zdobywać sobie punkty leczeniem. Mega fajny pomysł, dzięki deweloperze za to, że chcieliście ze mną wziąć udział w tym konkursie, w sensie, że udostępniliście dane, zrobiliście tam osobne tabelki, cuda na kiju. Ale przejdźmy teraz do konkretu, bo trzecie miejsce zajął Kostek, 35 997 punktów, 997, kiedyś był taki program. Ile tam mówiłem? Dwie stówki dla Ciebie lecą. Super, gratuluję. Drugie miejsce Vincenzo, 49 tysięcy, prawie że 50 tysięcy punktów. Ile? 4 stóweczki, czyli mieliśmy 2, 4, no tak, podwajaliśmy. I na pierwszym miejscu gość, który zdeklasował wszystkich, nie wiem, czy grał wcześniej, założył nowe konto, czy cokolwiek, no nie wiem, 171 tysięcy punktów. Prawie że czterokrotnie więcej od miejsca drugiego i do ciebie leci 8 stówek do ciebie leci. Poproszę waszą trójkę, która wygrała, czyli Kostka, Vincenzo i Mr. Nobody, żebyście się do mnie odezwali na mój profil na Messengerze. On się tu wyświetli, Marcin EP. Ja tam wam zadam dwa pytania, żeby was zweryfikować, to wam zajmie chwilę. Jak zweryfikujemy, że wy to wy, a nie jakiś tajny agent jego królewskiej mości podszywający się w formie zająca pod was, to ustalimy, jak będziemy wam wysyłali pieniążki, czy Google jakimś Payem, czy Apple Payem, czy jakoś tam. Z każdym sobie to indywidualnie ustalę i będzie rozsyłeczka. Każdy, kto się z tych 39 graczy, którzy brali udział w konkursie, który się zarejestrował na nasz konkurs, dostał, zresztą ta trójka też, dostał jeszcze dodatkowo od deweloperów w gratisie obiecaną platynkę, więc mam nadzieję, że z tych platynek coś wam tam wyskoczy, coś tam wpadnie i będzie jakiś dodatkowy epik, o ile jeśli będziecie chcieli dalej grać w grę. No i cóż, czekamy na nowe projekty, zobaczymy, co będzie dalej. Czy ja tu coś jeszcze mam? Ja chciałem, mogę wam powiedzieć, że na przykład ja zrobiłem w 4 dni, w 4, bo już w piątym dniu wiedzieliśmy, że nie zajmiemy pierwszego miejsca. Wiedzieliśmy też, że Silesia na trzecim miejscu nam nie zagraża, więc Nie było potrzeby gonienia, więc grałem tylko jakby 4 dni tutaj i w 4 dni udało mi się zrobić 278 tysięcy, więc naprawdę można było wymaksować wyniki mega, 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 mega mocno. Tak jak powiedziałem, mnie się ten konkursik bardzo podobał, nie będę przedłużał, nagrody szmalec leci do ludzi. Mam nadzieję, że to nie pierwszy i nie ostatni raz. Gracze z EP pytają mnie, nie wiem, czy oglądają ten film czy nie, ale gracze z EP pytają, czy zrobię jakiś konkurs z EP. Nie, nie zrobię, ponieważ deweloperzy nie są skłonni do współpracy, proste. Jeżeli deweloper jest skłonny do współpracy i jest w stanie konkurs zrobić tak, żebym ja się do niego podpiął, no to spoko. A jak ktoś ma nas w dupie, to my jego trochę też. Chociaż grę już lubimy, bo to nie o to chodzi, to chodzi tylko o możliwość współpracy z deweloperami. Z jednymi się da współpracować, a z drugimi się nie da. I tyle w tym temacie. Zamykam temat konkursów EP, ale może będą jeszcze możliwości dostania kasy niezależnie od jakichkolwiek gier. Więc czekajmy, zobaczmy, co się dalej wydarzy, a ja Wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia i czekam na kontakt od zwycięskiej trójki. I jeszcze raz gratuluję. Dzięki serdeczne. Ciao!